Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Komson, a to jest ósmy odcinek z FIFA trzynaście Ultimate Team. Serdecznie was na niego zapraszam i w ogóle dziękuję za uwagę. Dobra, przejdźmy może do mojego nowego składu. Zaszły nowe zmiany. Jak widzicie, mamy czarnego napastnika, którym jest Jones. Mm, drugi napastnik to Ba. Wiecie, tak śmiesznie, bo tutaj mamy tego właśnie napastnika Ba, a prawego pomocnika to jest Ben Arfa, czyli takie jakby jego inicjały. Dobra. Prawy obrońca Kompany, tak? Nie, przepraszam, Richards. Środkowy David Luiz. E, tutaj też zaszła nie, e, zmiana. Mm, zamiast Daniela Carrico e, przyszedł Kabul. No i tutaj zamiast e, Ba był Cisse. Tutaj mamy Sesenię. E, teraz tylko będę jeszcze wymieniać lewego obrońcę. No i może jeszcze menedżera. Bo, a, przepraszam, Boże, co ja mówię. No i jeszcze będziemy wymieniali bramkarza na Petra Czecha. Jeśli ktoś ma na sprzedaż pod formację cztery cztery dwa, to oczywiście piszcie w komentarzu. No i się jakoś dogadamy. Dobra, muszę znowu ogarnąć te kontrakty. Nie patrzcie na bilans, no bo naprawdę teraz internet mnie bardzo zawodzi. Ostatnio wygrywałem mecz cztery jeden, no i mnie z neta wywaliło, myślałem, że oszaleję. Ale dobra, niestety takie jest życie. Dobra, cztery stówki. Boże, na weekend chyba podrożały te kontrakty. Wczoraj kupowałem za trzysta pięćdziesiąt, dzisiaj daję czterysta. Nic nie ma, lipa. O, dobra, za czterysta pięćdziesiąt są. E, dobra, przypiszmy sobie teraz. Dobra, jeszcze przy okazji sobie ogarniemy, ile mają kondycji. Żeby potem nie było, że są zmęczeni. E, dobra, tym. Okej. Kondycji, no... siedemdziesiąt dziewięć to jest najmniejsza u Santona. O nie, przepraszam, siedemdziesiąt cztery u Richardsa. No dobra, jeszcze jeden mecz powinien, mm, powinien zagrać. Dobra, y, również zmieniła mu się moja ławka. Jak widzicie, wszyscy są y, złotymi zawodnikami. Tak jak już wcześniej mówiłem, ci, y, tych, których wymieniałem. Jest to Diarra, środkowy pomocnik defensywny, środkowy obrońca Daniel Carrico, mm, Welbeck napastnik, prawy obrońca Zabaleta, y, napastnik Mirallas, jeszcze z niego nie korzystałem. Mirla chyba on ma jakiś taki skrót, chociaż nie wiem, nie jestem pewien. Prawy obrońca Johnson, środkowy pomocnik defensywny Parker. To ten, tego zawodnika nie liczę, ponieważ on jest na sprzedaż. Jeśli jesteście zainteresowani Michaelem Artetą pod formację pięć trzy dwa, piszcie w komentarzu. Marwa cztery cztery dwa, lewy pomocnik, środkowy pomocnik ofensywny Frank Lampard i Valdivia, on również jest na sprzedaż, środkowy pomocnik ofensywny.
Mm, pod formację cztery jeden dwa jeden dwa. Jeśli jesteście nim zainteresowani, tak samo piszcie w komentarzu. No i Djibril Cissé. Ile on strzelił nam tutaj bramek w, naszym me-, w naszych meczach. O, ładnie. pięćdziesiąt dwie brameczki. Kto t-, o Boże, jestem ten, jak się nazywa, jestem czwartym właścicielem. No jeszcze z niego nigdy nie korzystałem. Dobra. Zale, e, co chcecie, e, co chcecie, jeśli chcecie coś kupić, tak jak już wcześniej wspominałem, piszcie w komentarzu i się jakoś dogadamy. No dobra, e, teraz zobaczmy może bilanse. Sezon online. I tutaj jak nam idzie. Boże, ale to się wczytuje. Nie no, porażka. Witam was po cięciu. Jak widzicie, w tej chwili serwery E A są niedostępne, spróbuj ponownie. Niestety, ale mój internet mnie zawiódł i wywalił mnie całkowicie z FIFA. Znaczy nie z FIFA, Boże, co ja mówię, z internetu. Ale dobra, już mamy wczytywanie i sobie zobaczymy te sezony. No i widzicie, wygląda na to, że odłączyłem się od swojego ostatniego meczu. Tak, zapewne odłączyłem się, jestem loserem. Mhm. Gdybym miał porządny internet, to by tak nie było. Dobra, przejdźmy może do bilansu. O, widzicie, no te właśnie dwa mecze, no to były schrzanione, bo mnie właśnie wywalało. Jeden mecz y, przegrany, dwa, y, jeden, dwa, jeden do dwóch. Więc tutaj dwie porażki, one nie powinny być zaliczone. Ale no cóż, mówi się trudno. Dobra, y, no więc tak. Mamy jeszcze sześć meczów do rozegrania. Jeśli wygramy chociaż połowę z nich... Nie, co ja mówię, połowę, ponad połowę. Jeśli wygramy cztery mecze, to mamy gwarantowany awans. A jeśli yy, nie, no to niestety zostajemy albo w lidze, albo spadamy. Ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Wszystko jest w naszych rękach. No dobra, yy, jak pewnie widzieliście, tutaj kumpel pisał, czy ch-, to znaczy, co ja mówię, Boże, poczekajcie, nie mogę się wysłowić. Kumpel napisał, że chce ze mną zagrać sparring. No dobra, no to ja sobie z nim zagram. I kończymy odcinek. Tutaj jeszcze widzicie ranking moich znajomych wszystkich. Jak, jak widzicie, jestem siódmy. W zdobytych punktach tylko siedemdziesiąt dziewięć. A ten koksu, z którym za chwilę będę grać, ma aż dziewięćset trzydzieści cztery. No dobra, okej. W tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!